Cześć, witam na kanale four mat Tech, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie test taniego mikrofonu krawatowego Puluz. Zapraszam. Jak widzicie, mikrofon przychodzi w takim oto opakowaniu, bardzo schludnym. Teraz pokażę Wam, co możemy znaleźć w środku. W środku otóż mamy gąbeczkę, tutaj mikrofon, jeszcze ofoliowany, nowy, uchwyt do krawatu, tak zwany, czy do bluzki. Tam jest złącze U S B typu C do ładowania tego mikrofonu. Tu mamy taką nakładkę przeciwszumową od wiatru. Ona jest nakładana, nie nakręcana wbrew pozorom, po prostu sobie nią zakręciłem. A tutaj matka, czyli tak zwany odbiornik z końcówką tutaj w moim przypadku od iPhone'a, bo będę kręcił to wszystko iPhone'em. Jeszcze nieodfoliowane wszystko jest. Dalej, co mamy? Gąbeczkę, instrukcję obsługi, oczywiście pokrzaczkowaną, nie mam pojęcia, co tam jest napisane. Jakieś chińskie znaczki, chociaż mogli dać po angielsku, tak? Nie wiem, czy nie jest tak, że jeżeli sprzedaje się coś na polskim rynku, to nie powinno być do tego polskiej instrukcji, ale nie mam pewności. No i tutaj w środku mamy zapewne kabel U S B do ładowania. Jak żeby inaczej, kabel U S B z końcówką typu C do ładowania, jak wspominałem. W tym momencie słyszycie mnie już z tego mikrofonu Puluz. Puluz, Puluz, Puluz. No i są dostępne w, na naszym rodzimym rynku, na portalu Allegro za około sześćdziesiąt złotych. Najtańsza oferta to jest sześćdziesiąt złotych. Jak macie smarta, no tam nic nie musicie dopłacać, sześć dyszek, macie taki mikrofon. I teraz, czy on oddaje? No to musicie sobie porównać sami. W tym momencie, tak jak mówiłem, dźwięk jest z tego mikrofonu. Za chwilę nagram kilka słów dla porównania do samego iPhone'a, tak? Bo w tym momencie ja nagrywam na iPhone'a. On jest dostępny z różnymi wtyczkami. Ja w tym momencie mam wtyczkę dla iPhone'a, ale jest także możliwość zakupienia do telefonu z U S B typu C.
W tym momencie słyszycie mnie z mikrofonu dedykowanego do iPhone'a. Odbiornik Puluza mam w rękach, także mogę sobie tutaj pogadać, pogadać, pogadać. Nic się nie dzieje. Słyszycie w ogóle inny dźwięk, tak? Tutaj on jest taki rozbity, ma delikatne echo nabite, no i jest taki bardziej sopranowy, nie jest taki dobitny.
Dobra, wracamy z powrotem na Puluza. Jak słyszycie, jakość dźwięku jest już o wiele lepsza niż na zwykłym mikrofonie od iPhone'a. A w tym momencie jesteśmy w warunkach pokojowych. Tutaj nie ma żadnych dodatkowych zewnętrznych dźwięków. Czasami może troszeczkę pobujam fotelem.
A poza tym nic tutaj się nie dzieje, więc za chwileczkę przenosimy się na podwórko i sprawdzimy, jak to gra w warunkach trudniejszych. Dzisiaj akurat mamy spory wiatr, troszeczkę zacina deszcz, więc będziemy mogli go przetestować naprawdę w bojowych warunkach. Zapraszam na dalszą część testu. Ok, warunki atmosferyczne na pewno nie sprzyjają temu mikrofonowi dzisiaj, bo nie dość, że pada deszcz, to jeszcze wieje wiatr, więc naprawdę mamy hardcore. Będziemy mogli sprawdzić, jak on po prostu wygłusza, jak on działa, więc to jest naprawdę bardzo dobry czas na to, żeby przetestować sobie ten mikrofon. W tym momencie sobie idę, także powinno być słychać, jak się poruszam, może nie słychać, jak szeleści moja kurtka z Ortarionu, a może i nie szeleści, nie wiadomo. No, w tym momencie lecę z nagrywaniem cały czas, rozmawiam do Was. Idziemy po jakiejś randomowej wiosce, w której mieszkam, <laughs> ale to nie moja chata, nie, nie, nie moja. Dobra, ciśniemy dalej. Tak jak widać, pada deszcz, wieje wiatr, widać po jeziorze, a my ciśniemy z testem Puluza za sześćdziesiąt złotych, bagatelne sześć dyszek do nagrywania vlogów. Sprawdzamy, czy oddaje. Czy to dobry mikrofon dla początkującego youtubera. Test, test, test. A teraz dla porównania pogadam do Was sobie troszeczkę na zwykłym mikrofonie od iPhone'a, tak jak słychać. Nie wiem, jakie jest porównanie w tym momencie z dźwiękami otoczenia. Będę mógł to dopiero sprawdzić, odpalając te filmy na komputerze, więc teraz bez żadnych sugestii. Aczkolwiek po wstępnych takich obejrzeniach tego filmu tutaj sobie na głośniczkach telefonu, no to słychać zauważalną różnicę. Mam nadzieję, że też ją dostrzeżecie i będziecie wiedzieli, co z tym zrobić. Nie, to nie jest materiał sponsorowany, ja sobie po prostu kupiłem ten mikrofon do testów, a raczej kupiłem go żonie do live'ów. I go też testuję, może sobie zakupię też taki i będę korzystał.
Ok, jesteśmy po testach Puluza, mikrofonu za niebagatelne sześćdziesiąt złotych. I tak, teraz pytanie, czy oddaję? Jak słychać, spoko tłumi dźwięki z otoczenia, aczkolwiek jego głos jest taki delikatnie stłumiony moim zdaniem, mógłby być troszeczkę czystszy, ale za sześćdziesiąt złotych naprawdę wątpię, żebyśmy znaleźli coś ciekawszego. Może gdybyśmy przeszukali cały AliExpress i trafili jakąś perełeczkę, udałoby się to, ale w tym momencie to chyba najlepszy, najtańszy mikrofon krawatowy na rynku, który poprawi jakość Twoich vlogów, moich vlogów, vlogów każdego, kto kręci na zwykłym mikrofonie od aparatu czy zwykłym mikrofonie od telefonu. Czy warto kupić takiego Puluza za sześćdziesiąt złotych? Moim zdaniem jak najbardziej warto zainwestować te sześćdziesiąt złotych, żeby poprawić jakość swoich filmów. To wszystko, jeżeli moja recenzja Ci pomogła, zostaw dla mnie łapkę w górę i koniecznie subskrypcję, pomóż rozwijać kanał. Cześć!